Halo halo widzowie, witam Was w kolejnym odcinku z GTA v City. Dla każdego kto z was coś je smacznego, nieważne czy to obiad, kolacja, śniadanie. Także weźcie sobie, pijcie bierzcie, bierzcie, z tego wszyscy nie wiem co mówię, ale dobra. the very busy man if it's a fight that's gonna sell this then bring it on. being one of us ain't just about brawling it's about being part of a family yeah I've been part of a family before all right it didn't work out yeah all right but this family takes care of its own we don't ask a man to do the dirty work and then let him do 15 years hard time yeah that's right I've done my homework this here's the biggest family of misfits outcasts and badasses. Hell, some of us have even been betrayed by our own country. I was locked up during non Ugly business, which is why I'm going to ask you to go mess with the man. This whole damn country needs a kick in the ass, and we're the ones to deliver it. So get out there, grab a bike, and show this city how pissed you are. All right. All right. Okay, Krutka, Krutka. No czas do czabyc. No nie wiem co ja mam robić. Mm, hop. Aha. trochę tak adziemny quest. może by jakaś konkretnie to wbijać może na dach wejdę i tutaj się jakaś nabijam Taka rozruba chyba po prostu tego questa No tak to wygląda jak na razie Ale widzę, że śmigłowiec to łatwy sposób na farmienie tego Także Iguci Nice. Hey there, Mitch. Well, if it ain't badass city Now I want to see how good you can fight for your patch. A local street gang made the mistake of stealing my hog. Probably because of some machismo thing or something. Me and the boys would go over there and teach them a lesson in respect and all. Anyways, then I got to thinking. To you. You come on. Come on, come on. Jak na razie, to wszędzie jestem. Przysługa za przysługę. gdzie jestem? Rampo mamy skoczyć. No to obwios, A że gwiazdki nie znikają? Jeszcze tak dziwnie. Poczatki to sobie w nos możecie wsadzić. Bez kitu. Pora, chyba tak będzie najlepiej, jak wyląduje bardziej pod kątem albo nie? nie ma to znaczenia nie ma żadnych dobrych broni tu Trochę ciężko, to widzę. Dobra, to na szybcioca. A. Niby na szybtiocha, ale jednak spadłem z tego dziada. A teraz nas gonią. A to już najmniejszy problem w tym kwestie. Jeszcze winki dla Flexu i Nara. Czekam na jakiegoś trudnego quest'a w tym GTA, ale trudny chyba będzie dopiero... Kurde, gdzie będzie trudny quest? Hmm, może dopiero w tym... W... Czym? No w jednej z tych yy, miejscówek, które można kupić. O, more Landis. Wziął motor i nara. nie chcę tego dziada. No i motor. Uff, jeszcze się upiekło nam. No i dobra. Lecimy do Lofistów, zrobić tego quest'a. I... Kurde, wątki poboczne się kurczą. Nie podoba mi się to, nie będę ukrywał. Robicie tak, tak. Jump it! Jump it! Jump it man, that's What's going on? That psycho won't leave Lovefist alone. You didn't kill him, man, and now he's back. Yeah, yeah, yeah. The thing is, The thing is, we need someone to drive the limo we can trust, because that nutter keeps making threats. Show me, I need my mom. We're all breaking ourselves, mom. Okay, guys. What the end fuck? End this. Normally, I wouldn't busy myself with driving around a bunch of drunken Scottish bisexuals. But in your case, I'll make an exception. one then hey Tommy change the tunes man I get all confused if machines head bong it oh look what's this hey Tommy stay the staple fist your time polluting the airwaves is over I gave you the chance to be friends but now I'm giving you the chance to die you try and slow down your limousine will explode along with your big area oh, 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 God. God. Oh, a band. I'm getting bored of this just keep a pedal to the metal

Le zjechałem. Jeszcze raz jedziemy. E, nie mam rauta zaplanowanego. Dobra, jedziemy. Najgorsze w takich zadaniach jest to, że... Nie ma w tychże grze kierunkowskazów, o, no. Jejaj, jeść jak chce. Dobra, no to zadupcamy teraz po prostu tą główną drogą i zobaczymy, co z tego wyjdzie.

Okay, Gastrophic, if I mean, which wire to me? That was it then. Isn't a green one? Oh, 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 is this a green one? Any of these wires look green to you? When that desk in the car, it so looks green. I should have dumped you a lot when I had the chance, man. Glory seeker. Capo always! I've been carrying you for years. Shut up, you little muggit. Night screaming girl. Aye.

Zawożę ofis na koncert, a wraca na miejsce, chod. A no tak, mają koncert, budynek dalej. Przesada, przesada. Did. So we thought we'd show you how oh, well, like a temple unlocked. <laughs> Got feel for the love face, free. Listen to yourself, man. It's paper mashing gapity! Hey, to the kids, it's a temple, and we are the priests. Aye well, if the kids like the priests have cut and there, who might they argue? Oh, what did you get chewed up again?

Misje w tej części GTA to takie. No nie wiem, w trójce też były giga słabe, ale no Wesity nie wskoczyła jakoś mocno poziomem. Patrząc obiektywnie na to co się teraz dzieje, nie? Teraz się zastanawiam czy w kolejnych częściach GTA też tak było Tak wszystko szybko się działo Będziemy mieli okazję sobie to przypomnieć co niedługo Bardzo niedługo Telephone, hey, it's Mitch. You did good, Tommy. It's good to have the old girl back. You tell Kent Paul he'll get his security for the gig. You have my word on that. Now keep yourself out of trouble. Nice. Oh, we gotta redecorate this place. We gotta make it look older. I can't stand this look. Tommy, what do you say? What do you say we put a bar in? There. You're my lawyer, Rosenberg. Not my interior decorator. Got it? Listen to me. The time to take over this town is now. It's all out there waiting for us. We need to start seizing territory. And let Vice City know we're the new players in town. You know what I'm saying? What you need is a legitimate front, Tommy. Real estate. It's never done me no harm. We need to start using some muscle. Or we can kiss all that hard work goodbye. Local business don't Diaz is dead, and they're refusing to pay protection. Oh, we could try bribery. Bribery? <laughs> Screw bribery. I'll show you how to make them scared. Będę Widzę, że tutaj o, mi się nie pierdzieli Jeszcze Stingera dostaliśmy, chyba Stingera I dlaczego jest radio włączone? Centrum handlowe omijałem nie, nie zajeżdżałem w sumie tam Jesteczka w u nich z wyborem broni powinno być co, no Zajęło nam to mniej niż minutę i dojechaliśmy. A, jest to timer w ogóle. Nie zwróciłem na niego uwagi. A, to tak na serio mam rozróbę robić. Dobra, zacznijmy sobie z jednej strony, żeby to miało ręce i nogi. Zostaje już porządek zrobiliśmy, zmieniamy sobie strój jeszcze, dobra. Będę wiedział, że mogę wziąć nieruchomość. Aha, i to już po misji. Dobra. To, to jest bez sens. Zobaczymy, sobie, ile ten Malibu klap kosztuje. Malibu Club daje chyba najlepsze zadania ze za wszystkich, ale chyba też był najdroższy. Jak kiedykolwiek jedę tą taksówką do tego Malibu, no i to jest tutaj. 120 No to już blisko Dobra widzowie, na tym sobie zakończymy Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka I widzimy się w kolejnym Do zobaczenia